Hej, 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 cześć, siemaneczko, drodzy widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w naszej grze Carrion. Będziemy przygody naszego potwora Henika dzisiaj kontynuowali i zobaczymy, gdzie uda nam się dotrzeć tym razem. Jesteśmy znowu w naszym opuszczonym, może nie naszym, ale opuszczonym laboratorium i jesteśmy teraz w lokalizacji, która się nazywa, chyba to nie było to, nieważne. Ale zaczynamy zwiedzać i zobaczymy, gdzie tym razem nam się uda. Ostatnio byliśmy w tym miejscu, w którym można było zobaczyć postęp w naszej grze. Dzisiaj jesteśmy tutaj. Zobaczymy, co tym razem. Idziemy góra-dół. Jak myślicie, widzowie? Co byście woleli? Góra czy dół? Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Zobaczmy tutaj na górze, bo mamy do złożenia biomasa. Komputer, byliśmy tu. W takim razie dół. Chyba w ostatnim odcinku to nawet zwiedzaliśmy, ale już nie pamiętam. <laughs> Halo, halo, potworku i witam was wszystkich tutaj. I cyk. Ach, na pół obu. Dobra, tutaj załóżmy to. Dobra, to nam się tu otworzyło, tylko to? Tylko to. Ale wejdźmy tutaj. A, no tak, tutaj byliśmy w ostatnim odcinku. Czyli nam nie zapisało tak jakby. No to widzowie, to możecie zobaczyć jeszcze raz, jeżeli ktoś ostatniego odcinka nie widział, to może tutaj zobaczyć, jakie mamy postępy w grze w konkretnych lokacjach. Musimy się po paru miejscach jeszcze cofnąć, ale na razie jest tego dosyć dużo, więc będziemy po kolei chodzili i zwiedzali te jednostki badawcze, czy tam jednostki izolacyjne, których mamy nieodkryte. I chyba to będziemy robili głównie w tym odcinku, bo w sumie już większość tutaj chyba umiejętności odblokowaliśmy, jak nie wszystkie, z tego mi się zdaje. Tak więc tego dalej nie możemy rozwalać. Szkoda. No to lecimy tutaj. Tutaj możemy się cofnąć. Jedna z bardziej początkowych lokacji. Oj, niestety, niestety. Dobra, trudno się mówi. O! Ale tu już jak najbardziej możemy wejść. No tak trochę mało to po kolei robimy, ale nie ma to znaczenia. Mamy DNA, DNA, DNA. Co to nam da? Zobaczymy, co to nam da tym razem. O, no. Trzecia chwytna matka. No, są trzy, rzeczywiście. Nie wiem do końca, co nam to daje. Czekaj, chwilę, muszę to sprawdzić.
Nie wiem. Nie wiem, co nam ta właściwie trzecia macka do końca daje. Chyba możemy więcej rzeczy przenieść, jakby złapać na raz. Nie wiem. Ale w każdym razie nieważne. I lecimy dalej, widzowie. Heniek pan Macka robi spustoszenie. Takie motto możemy tutaj mieć. Gdzie idziemy w ogóle teraz, nie wiem. Jak zwykle się zgubiłem. Gdzie my jesteśmy? Aha. Dobra. Ja już wiem. To tak, tu idziemy, w górę możemy zobaczyć jeszcze. A, wrócimy do punktu wyjścia. A zobaczmy jeszcze w dół. Tutaj chyba do bunkra było wejście już. Pamiętam, co lokacja była. Trudno, nieważne. Lecimy po kolei po wszystkim. Teraz lecimy tutaj wagoniki. A, już nie ruszajmy ich. Musimy tak wszystkiego tego rozwalać. Ale te łańcuchy dźwięki fajne dają. Kolorki się zmieniają, zajebiście to wygląda. Widzowie, to naprawdę jest bardzo ładna, prosta, ale bardzo ładna gra. Macki, uff, to wygląda cudownie. Nie wchodzimy tu, nie, nie, nie. Nie na razie przynajmniej. Zobaczymy, co mamy tutaj. Tu mamy na 100% miejscówkę zrobioną. Choć będziemy teraz plątali po tym bunkrze tak na oślep. Mogliśmy się tam wrócić w sumie. Do tamtego wejść już po kolei robić. Ale cóż, no tutaj... Nie wiem, będziemy tak po kolei skakali. Jak znajdziemy jakieś miejsce, w którym jeszcze nie byliśmy, to tam wejdziemy po prostu od razu. Tutaj wszystko mamy. Może tędy będzie szybciej? <clears throat> Tutaj śluzy wszystkie na 100% mi się zdaje. Tutaj też byliśmy chyba już. Aż na pewno. Nie, nie, nie. Czemu to tak wciąga szybko? Denerwujące to jest, widzowie. Mówię wam. Denerwujące, bo nie chcecie nawet nieraz tam gdzieś wejść, a to was wciąga po prostu. Jak odkurzacz. <laughs> To gdzie nas przenosi? Do tamtego miejsca pewnie, tak? Tak.
Widzowie, no powiem wam, plątamy się strasznie na omacko tutaj. O matko. Nie wiem, wchodzimy po kolei wszędzie. W końcu gdzieś trafimy, gdzie nas jeszcze niedokończone coś mamy. A, tu jesteśmy. Dałaby się tu minimapa, ale tak naprawdę bardzo by się przydała. O, tu trzeba się dostać. Dobrze, to teraz lecimy tutaj. O, jesteśmy tutaj, to teraz... Nie wiem w sumie, może tutaj? Aha, no to nie, jednak nie tutaj. Nie wiem, co tu teraz można trochę gadać, bo ta gra w tym momencie trochę się taka monotonna, nudna zrobiła, bo chcemy ją tylko wymaksować właściwie i tak się tutaj gubimy cały czas. Ale... O, mamy to. Dobra, tutaj mamy jednostkę izolacyjną do zrobienia. Pewnie swędzi łokieć. <laughs> Bez znaczenia, ale to nieważne. Dobra, gdzie jest ta jednostka nasza? To jej nie zrobiliśmy. Jak tutaj nic nie możemy naładować energię, którą mamy, to lecimy tutaj, gdzie nas ciągnie. Mamy zamknięte, tutaj też zamknięte dalej. Ciekawe. Nie, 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 nie. Dobra. O mały włos. Tutaj. O, i tutaj mamy coś. To możemy tak normalnie wyjść. Najpierw zobaczmy to, co tutaj mamy. O, dobra. To ja już widzę, co my tutaj mamy. Energię mamy? Mamy. To płyniemy na szybko, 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 szybko. Okej. Okej, dobra. Musimy jakieś energię, widzowie, naładować teraz, żeby tu przepłynąć dalej. No nawet wiemy gdzie już. To możemy płynąć dalej. Nie, to nie tak miało być. Gdzie ja mam zapis? Tutaj jak weszedłem chyba, nie?
Dobra, to w takim razie płyniemy na szybkości teraz. Speed! Tutaj zobaczmy, bo tutaj chyba też nas jeszcze nie było. No, ewidentnie nas tu nie było. No, to chodź tutaj. Tak, tylko żeby gościa dokończyć. <laughs> Bez litości, potwór Heniek Maska. Ej, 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 co jest? Przecież trzymałem kół. Czy energii nie naładowałem? No nie, jak ja nie lubię takie miejsca, jak się zacinam gdzieś. Teraz trzeba to powtarzać kilka razy. Nudne takie, jak flaki z olejem. Ale przynajmniej robimy to już coraz szybciej. Przeszliśmy to. No to szybko. Szybko, szybko. Widzowie, w ogóle czy was takie coś ciekawi, jak tą grę gram? Nie wiem, jeżeli kogoś to ciekawi, to może napisać komentarz. Byłbym bardzo wdzięczny. A, rozumiem chyba, co muszę zrobić. Dobra, widzowie, ja to czaję bazę.
I cyk, mamy to. Teraz tylko to, wciskamy się, zobaczymy, co nam to daje. To jest trudniejsza do O, bardzo fajnie. Oj, bardzo, bardzo fajnie. Bardzo fajnie, widzowie, bardzo. No to teraz jesteśmy bardzo potężnym potworkiem. Naładujemy przy okazji tą, czy jakoś inaczej wyglądamy? Więcej fioletowego, czy mi się zdaje tylko? Pewnie mi się zdaje. W takim razie, skoro to już zdobyliśmy, to lecimy dalej. Tutaj w dół byliśmy, w lewo nie mamy, to do góry płyniemy. Tu się wciśnimy, zobaczymy, co my tu mamy. Nic, co by nas tu jakoś interesowało zbytnio. Tutaj już wszystko rozwalone. Tutaj też wszystko. Tutaj też wszystko. Tutaj też wszystko. Strasznie my tu błądzimy. Ogólnie bardzo błądzimy. To się tak nudne teraz wydaje te ostatnie odcinki. Odcinki, cinki, cinki. Nie wiem, dobra, w każdym razie wchodzimy teraz tu, próbujemy, zobaczymy, gdzie nas to dalej poprowadzi. Zapisywanie mamy. I gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj. O, na 100%, dobra. To teraz możemy iść gdzie indziej. Ale gdzie? Tutaj byliśmy. To pójdźmy w drugą stronę. A jesteśmy tutaj. Spróbujmy tutaj przejść. Nie pamiętam, gdzie nas to prowadziło niestety. Jesteśmy tutaj w tym podziemnym kompleksie. O, i tu mamy wejście. Dobra. Tu jeszcze możemy coś zdziałać. I gdzie konkretnie możemy tu coś zdziałać? Ojej, dobra, w dół może.
Teraz wejść tutaj coś znajdź w tym labiryncie jaskiń, korytarzy i innych rzeczy. Może spróbujmy iść po prostu w przeciwną stronę do tych znaków. Czy u góry nic nie mamy? Nic. Tutaj też nic nie mamy, to idziemy tutaj. No i mamy, widzowie, mamy to. O. Cyk. I mamy. O, porobioni. Cyk. I szybko załatwiona sprawa. <clears throat> Nie lubię, jak nie widzę, tak by się sterować ciężko jest, ale to nieważne. W każdym razie wchodzimy tutaj i robimy rozpierduchę jak zwykle. Aha. Aha. Albo nie aha? Kurczę, teraz to nie wiem w sumie. Czekaj, bo mam laga chwilowego. Nie wiem, co mi to daje. Muszę przynieść tego gostka tutaj. Tego, co mi się zda. Gdzie on? Chodź. Dobra. Tak to rozkminimy. W sumie to już nie ma znaczenia. I kolejne DNA mamy. Bo nam to da? Jeszcze bardziej odporni na ogień jesteśmy. Uhuhuhuhu. Ciekawe jak bardzo, czy znajdziemy tu gdzieś podpalacza jakiegoś, żeby nas przyjarał i zobaczyć, jak to działa. Nie wiem. Ciężko mi to ocenić. To teraz spróbujmy pójść tutaj, do jakiejś kolejnej śluzy może się dostaniemy. Górę.
Wyjście mamy w tamtą, szliśmy pod drugą stronę od wyjścia, dobra. To w takim razie spróbujmy tu się wcisnąć. Teraz będziemy mieli to na 100% na pewno raczej. Dokładnie tak. A ja muszę tylko coś w razie, drodzy widzowie, mówię wam, że musimy znaleźć kolejną śluzę, tylko nie wiem, gdzie ona może być. Prawdopodobnie jeszcze już nie tutaj, więc idziemy teraz, wychodzimy stąd. Nie możemy przejść, możemy przejść tutaj. Płyniemy najpierw tu, bo stamtąd się wrócić pewnie nie będzie tak szybko dało. Dało. A no tak, to jest skrót tylko. No to spróbujmy do góry przejść, bo tutaj było chyba tam zablokowane kiedyś. Mhm. Dokładnie tak. Tu się dostać musimy. Dobra. Mamy kolejny cel, tylko jak się tam przedostać, nie wiemy. Logikę trzeba by to brać, że tak. Mamy to. Dobrze, ale drodzy widzowie, na ten moment ja się z wami wszystkimi bardzo serdecznie żegnam. Tą miejscówkę zrobimy na 100% już w kolejnym odcinku. Ale no niestety skończył nam się na tę chwilę czas. Odcinki robię 20-minutowe, więc siemaneczko, cześć, żegnam się z wami i do następnego. Hejo.